Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z 99 dni w lesie. O, co to jest? Mamy tutaj coś. O, mamy jakiegoś fleta. A czekajcie, ten flet jest chyba do oswajania zwierząt, bo mieliśmy update. A i w tej grze chodzi o to, że musimy przetrwać 99 nocy w lesie.
I dzieją się jakieś dziwne rzeczy w nocy.
Mieliśmy update! Zobacz! Oswoiłem królika prawie, tylko marchewki. Potrzebuję! Judy! Tak, mamy królika!
<laughs> Zmień nazwę! Madzia! <laughs> Chodź, Madzia!
<laughs> Idzie za nami! Ale super!
Później ją włożymy do ogniska.
Ale teraz
<laughs> Zabierzmy się za ognisko, bo zaraz noc będzie.
wkładamy drewno, musimy pierwszy level zrobić, już jest noc prawie! I był update, widzowie! Więc teraz w nocy jest dużo bardziej niebezpiecznie. Jest jakiś człowiek też koza, dość mocno zaciekawi.
który mnie
Mamy poziom drugi.
<laughs> Zaraz jelonek pewnie przyjdzie.
Dokładamy drewna. O, jest! O, węgiel. Mamy chatkę z wędkami. Weźmy jedną. O, jakie tutaj domy są wszędzie! Zbieramy krzesła. Krzesła będą na drewno. I mamy kolejny węgiel. A! Wilk! Wilk, zamknij, zamknij. Wkładamy rzeczy do niszczarki.
W sumie wszystko możemy włożyć do niszczarki.
Wszystkie krzesła! Zobaczcie, już mamy 15 drewna.
Wkładamy węgiel
do ogniska. Możemy coś skraftować od razu. Możemy skraftować łóżko
za 20 drewna. <laughs> Musimy go troszkę pozbierać.
I podkładajmy tu rzeczy. O, ten flet się leveluje? Czekajcie!
Czy mogę oswoić wilka?
O, czekajcie, mogę. Co jest? Nie spodziewałem się tego! Steka, chcę dwa steki, muszę mu dać. <laughs> Dobra, będziemy mieć wilka.
Pozbądźmy się tego. <laughs> Jeszcze jednego steka potrzebujemy.
O, ja jedzenia nie mam.
<laughs> Zjedzmy surowe.
Jeszcze jednego wilka potrzebujemy, tam jest.
<laughs> Już nie ma.
O, jest.
Masz, stary, zjedz swoich kolegów.
<laughs> Proszę. A, 3 razy? Jak 3 razy trzeba go oswoić?
3 razy muszę mu dać 6 steków razem.
O, tam jest skrzynka. O, gdzie? Słyszałem coś dziwnego. Mamy kolejnego wilka.
O! Nie, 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 poczekaj, poczekaj, muszę zjeść, zjeść! Głodny jestem, głodny jestem, pobiegać nie będę mógł. Proszę, proszę, zostaw mnie, zostaw mnie, jelonku, zostaw mnie, jelonku.
Nie mam jeszcze żadnej latarki.
Jemy marchewki szybko i uciekamy do ogniska, tu jesteśmy bezpieczni chociaż. Madziu, uciekaj, Madziu. Albo gryź go.
<laughs> Dokładamy węgla i idziemy z powrotem.
Muszę jedzenie pozbierać.
Ale otwórzmy najpierw tą skrzynkę.
O, włócznia się przyda.
Kolejna skrzynka. O, latarka!
<laughs> Chociaż ja większego plecaka potrzebuję.
Upieczmy sobie jedzonko, zjedzmy wszystko.
O, steka ugotowałem.
I idziemy polować na wilki. Mamy jednego.
I jeszcze jednego potrzebujemy.
Idziemy oswoić naszego pierwszego wilka.
Chodź, Madzia! Kicaj szybciej, Madzia, musisz przy tym być.
Dajemy mu steka. Zobacz! Wow! Jest... A nie, nie jest jeszcze naszym wilkiem. Gdzie jest flet? Mamy fleta. Oswajamy! Oswajamy wilka, Proszę, jedz steki!
proszę!
Zobaczcie, zakochał się w nas! Wow, jaki ładny się zrobił!
No, Czemu on w domu został? Chodź. No zobaczcie, jaki śliczny, nazwijmy go Grzesiu.
A ciekawe, czy Grzesiu może coś robić. Co to jest meteoryty? Co to za Wow! O, meteoryty spadają!
A, jak tu coś walnie, to będzie źle!
Będzie źle! Coś tam spadło! I tutaj też coś spada! Idziemy tam! Idziemy tam! Idziemy to zobaczyć! O, jest coś! Co to jest?
Co to za gra? Co to za...
A! Gryzie! Grzesiu! Grzesiu i gryzie normalnie! Ale super, on razem z Madzią będzie nas chronić
teraz. Chociaż nie wiem, czy Madzia cokolwiek zrobi.
I zobaczcie, jakieś inne mięso wypadło. Usmażmy je.
Zobaczmy, co się stanie. A co jak zjem surowe? A, nic się nie stało.
Dobra, zbieramy steki i dzięki tym stekom to jest jakiś większy krater. Pozbywamy się kraba. Oj, zobaczcie, coś wypadło. Coś, co pewnie da się tutaj
wrzucić. Nie da się.
Co ja mam z tym zrobić?
Dobra, zostawmy to tutaj na razie.
Zobaczmy, co to jest. Tego się zniszczyć nie da. O, wow! Kopać się to da!
Pewnie z godzinę mi to... O!
Wow! Kawałki złota i kawałki meteorytu tutaj są.
<laughs> Nie no, widzowie, robimy armię wilków.
Zostaniesz dzisiaj w nocy zaatakowany,
no nie! <laughs> Bardzo mi się to nie podoba, musimy pójść po jakąś broń ciekawą.
Idziemy szybko na górę, mamy tutaj tylko latarki,
pieniądze i amunicję do rewolwera, którego nie mam.
Wracamy do domu z Grzesiem i Madzią, bo dzisiaj zaatakowani!
zostaniemy
Grzesiu! Gryź ich, Grzesiu! Gryź ich! Ach, zagryz ich!
Do ognia! <laughs> Musimy te łóżko stworzyć.
Mamy łóżko, jeszcze mapy potrzebujemy. O! Bo potrzebuję stopy królika.
Madziu? Do tego się pozbądźmy. To nie ma stopy.
Ale stwórzmy mapę najpierw i postawmy ją tutaj. Tutaj mamy jakiegoś kowala i tutaj mamy jakiegoś pana,
którego wcześniej nie było.
Dawaj stopę!
O, jest stopa. Proszę.
Bierzemy lepszy plecak na pewno. Mamy teraz 15 miejsca. O, jeszcze skórę wilka potrzebuję, proszę bardzo. Bierzemy lepszą siekierę.
I trzeba trochę drewna pozbierać. O, królika przez przypadek zabiłem.
No znowu noc się zbliża.
Nie zdążyłem nawet nic zrobić, nawet po dziecko nie poszliśmy jeszcze. <laughs> Zjedzmy surowego królika.
O, i mamy wilki! Pozbywamy się wilków, bierzemy włócznie. Gryzik, Grzesiu! Gryzik, dobrze! Mamy steki dzięki temu. Tego się też pozbądźmy i mamy też klucz.
A! Co się dzieje?
O jest sowa! Sowa będzie teraz! Szybko do dziecka, do dziecka, do dziecka! Zbliża się, zbliża się. Idziemy do środka, idziemy do środka.
Halo! <laughs> Uratuję cię!
O nie, akurat przyleciała.
<laughs> Mamy wędkę, super.
O, co to było? O, jest przy wejściu!
Wystraszyła się mnie. Bierzemy jedzenie i wracamy do ogniska.
O! Grzesiu się gryzie z innym wilkiem! Rozwalił go! Rozwalił go i to na spokojnie go rozwalił! Jaki on jest silny w ogóle! Ale może zginąć, więc trzeba uważać.
Poróbmy tu jedzenie, tylko steków nie chciałem marnować, a jest O, dziecko w plecaku miałem.
Ile mamy steków? 2, 4, 5 steków.
Jeden usmażyłem niepotrzebnie.
Dobra, mamy steka, mamy steka. Wracamy do domu.
I zaraz oswoimy kolejnego wilka.
Czyli tak, odkładamy wszystko, bierzemy steki, same steki, 6 steków i szukamy wilka.
A czy mogę kraba oswoić? Nie mogę. Chce mnie gryźć.
Czemu tu wilków nie ma? O, jest, jest, jest. Stój, stój! Nie ma maksymalną ilość zwierząt? Jak maksymalną ilość?
To dobra, pozbądźmy się go. No nie, no nie możemy mieć dwóch wilków. Madziu!
Przepraszam, Madziu, przepraszam!
Nawet mięso z niej nie dostaliśmy. <laughs> Musimy mieć dwa wilki, widzowie.
O nie, bo ognisko gaśnie! Ognisko gaśnie, szybko! Dodajemy węgla, węgiel powinien wystarczyć na noc. Zostawmy tutaj steki, zróbmy troszkę jedzonka, rozwalmy troszkę drzewa i zróbmy lepszy crafting. Dodajmy kompas, dodajmy regularne łóżko. Okej, zobaczmy, gdzie jest drugie dziecko.
830 metrów, musimy mieć czwarty poziom ogniska na pewno.
Dlatego pójdźmy w tamtą stronę teraz i spróbujmy oswoić tego wilka. Nie gryź mnie, nie gryź mnie. Oswajamy go, dobra, dajemy mu steki teraz. Dwa steki. Kolejny raz oswajamy dwa steki.
I kolejny raz.
Oswajamy, mamy dwa wilki.
To niech będzie Madzia.
I zobaczcie, mamy Madzię.
Chodźcie.
Co wy robicie? Co wy robicie nie teraz? No chodźcie za mną. Oni się sobą zaczęli zajmować.
Dobrze, właśnie o to chodzi.
Pozwiedzajmy troszkę tych meteorytów. Musimy też pozbierać to wszystko.
Nie wiem w sumie po co, ale pozbierajmy.
A! Lawa! Lawa! Nie wchodźcie tam!
A Madzia wykorzystuje Grzesie i na nim stoi.
O! Nie, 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 nie sowa, nie sowa, nie sowa, tylko nie sowa.
Szybko do ogniska.
O! Nie, jest tu, jest tu.
<laughs> Mogę cię oswoić? <laughs> Nie mogę.
Gotowy na ulepszenie? Jak mam flet ulepszyć? Nie mam pojęcia, jak to ulepszyć.
Dodajmy na pewno drewna, bo to ognisko się kończy.
Jeszcze więcej drewna.
No nie, jeszcze pada, jest burza, będzie w nas strzelać piorunami.
Zobaczmy, czy tutaj się ulepsza tego fleta, może gdzie indziej. Tutaj nie ma w ogóle ulepszenia żadnego. A może tutaj?
I co ja mam zrobić? Halo, chciałbym ulepszyć fleta.
Potrzebujemy na pewno ulepszyć
ognisko, nie mogę tej lawy po prostu wylać na to ognisko, będzie się palić wiecznie wtedy.
No nie, jeszcze w nocy zostaniemy zaatakowani. Dobra, szukamy czegoś, co nam pozwoli ulepszyć ognisko na czwarty poziom. Co tu jest? Mamy węgiel.
Mamy dużo marchewek, zjedzmy wszystko w sumie.
O! O! Jelonek! Jak to już? Jak to już? Jeszcze mnie ugryzł! Szybko! Uciekamy, uciekamy! Madzia, Grzesiu, uciekajcie! Może do lawy wejdzie?
A, poszedł sobie.
Zobaczcie, już nas atakują!
Strzelamy do nich! Strzelamy do nich z daleka! Gryźcie ich! Gryźcie ich! <laughs> Zobaczcie, gryzą! I pozbywają się tych dziwnych ludzi z kultu!
Nawet nie mogą podejść do mnie!
Spalmy ich. Idziemy dalej na poszukiwania.
W łazience coś może być.
Diament.
O, tutaj coś jest, zobaczcie, kultyści są.
Strzelamy do nich i pozbywamy się ich. Giń!
O, mamy węgiel. O, paliwo! Dobra, paliwo bierzemy.
Dzięki temu na pewno zwiększy się nam poziom ogniska.
Mamy też rewolwer. Kolejny węgiel.
Kolejna skrzynka z rewolwerem.
O, co to jest? Tego nie było nigdy! Tego nigdy nie było.
Mamy zbrojownię tutaj jakąś z kolejnym rewolwerem.
A ciekawi mnie, jak mam tego fleta niby ulepszyć, bo nie mogę nic kliknąć.
Klikam wszystkie przyciski i nie działa. Dodajemy paliwa do ogniska.
I mamy poziom czwarty. Teraz dziecko będziemy mogli znaleźć raczej. Dodajmy też resztę. Noc się zbliża, więc na razie nie oddalamy się od ogniska.
Albo dobra, trudno. Idziemy po dziecko. Z drogi.
O, już!
<laughs> Dopiero się noc zaczęła.
Coś tam jest jeszcze wielkiego. Dobra, poleciał, poleciał. O, znowu? Co to jest? To jest ten kowal.
A! Nie! Nie, nie, nie! Jeszcze sowa nas goni! Jeszcze sowa nas goni, szybko!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Jak ona szybko biegnie! Uciekamy do ogniska! Jesteśmy tu bezpieczni.
I mamy piękny dzień! Idziemy po te dziecko. Zobaczmy, co jest tutaj. Mamy radio stare. Zobaczmy, co jest w ogóle
tutaj u tego kowala.
Czekajcie! Tutaj będziemy mogli flet ulepszać przecież!
Przecież to było oczywiste!
Tutaj mamy, połóżmy flet. O!
I...
Wow! Po prostu jest lepszy! Po prostu jest lepszy! Czekajcie, możemy teraz oswoić tego wilka?
O nie, mamy maksymalną ilość!
Mamy maksymalną ilość! Maksymalną ilość zwierząt! To wezmę.
A,
czemu z Madzią mam tylko jedno serce, Czekajcie, wypuśćmy Madzię.
a z Grzesiem trzymam?
Wypuszczamy Madzię. Pozbywamy się tego wilka. Tego też się pozbądźmy.
I oswójmy większego
wilka alfa.
Co? Co to są za wymagania? To jestem szefem kuchni? I jeszcze 4 razy muszę mu to dać. Odpada w takim razie.
O ile wilków!
Pozbądźmy się ich. I mamy kluczyk do dziecka. Noc się znowu zbliża. Jak szybko ta noc się pojawia.
Bierzemy szybko skrzynkę. Dobra, to się przyda.
Wkładamy dziecko do plecaka.
I uciekamy stąd szybko.
A! No już! Jak to już? Dopiero noc się zaczęła. Uciekamy do ogniska.
Stwórzmy też zegar, żeby wiedzieć, kiedy się noc kończy i zaczyna. I zobaczmy, czy możemy uratować kolejne dziecko. 840 metrów w tą stronę. Jest to możliwe, tylko teraz niedźwiedzie będą.
No nie, no znowu ten jelonek.
Zobaczmy, czy tutaj nie ma dziecka, jest kanister na pewno. Wilków możemy się pozbyć.
Mamy też dużo amunicji do rewolwera.
A dziecko jest gdzieś tutaj.
Nie możemy się tam dostać na razie.
O, jakaś lepsza skrzynka.
Otwieramy.
Mamy snajperkę.
<laughs> Kolejna skrzynka. Apteczka.
No znowu zostaniemy zaatakowani dzisiaj. Dobra, bierzemy węgiel. Wracamy ulepszyć ognisko.
Pozbądźmy się też goniących nas wilków.
Nas wilków.
Dodajemy do ogniska rzeczy, bo już nic nie ma w środku. I zobaczcie, atakują nas!
Atakują mnie!
Ach, przepraszam, czy mogę was oswoić? Nie, nie mogę.
A mamy snajperkę przecież!
Dawaj go, Grzesiu! Giń!
Pozbywamy się wszystkich kultystów.
I wkładamy ich do ognia.
I mamy przepiękny poranek. Zróbmy sobie coś do robienia jedzenia. To gdzieś
było tutaj. Nie wiem, gdzie to było. To tutaj powinno być chyba.
O, tutaj jest. Dobra, potrzebujemy drewna. Ulepszamy crafting i musimy znowu Dawaj szybko, szybko, noc się zbliża.
15 drewna zebrać.
Potrzebujemy jeszcze 3 drewna. Dawaj szybko, szybko. Dobra, dobra, mamy, uciekamy.
A, uciekamy, uciekamy, Jelonek wkurzony biegnie. <laughs> Zablokował się o drzewo. On jest głupszy niż Grzesiu.
A psami zostaw. Dodajemy drewna. Robimy garnek, nie robimy garnka, bo metalu nie mamy. Tutaj jest metal jeszcze. O, równo.
Prawie równo, starczyło idealnie.
I jedzenie będziemy robić tutaj. Czyli tak, potrzebujemy 3 rzeczy, żeby się gotowało. Weźmy to do plecaka. Nie mogę wziąć tego do plecaka, bo musimy dać to dla wilka alfa, żeby go oswoić. I potrzebował jeszcze kukurydzy, tylko gdzie można A czekajcie, wróżki może.
kukurydzę znaleźć?
To musimy zbierać kwiatki na pewno,
bo mamy ich dopiero 11. Wróżka gdzieś była tutaj. No nie, no jeszcze zima jest. Czy będzie mi cieplej, jak wejdę do lawy? A! Nie jest mi cieplej, <laughs> ale się palę.
Zobaczmy sklep wróżki.
Nie, nie ma tutaj nic o kukurydzy.
Ale kupmy coś takiego i rozsiejmy je wszędzie po mapie. I teraz! O, tutaj są coraz lepsze rzeczy chyba.
To trzeba zbierać kwiatki po prostu.
Albo czekajcie, bo coś może być u tego gościa jeszcze.
O, on tu jeździ z koniem! Halo, dzień dobry!
Dzień dobry, ile on ma rzeczy! Zobaczcie, za pieniądze można to
kupować! <laughs> Grzesiu, zajmij się tym wilkiem. Mamy jakieś kwiatki, mamy jakieś rzeczy ozdobne, tego nie potrzebujemy w sumie.
Wejdźmy tutaj do kowala. Do kowala! Tutaj też meteoryt uderzył chyba. O, co to jest? Rozwal kamień.
<laughs> Dzień dobry, sowo.
Roztop to w gorącej cieczy i ochłodź w zimnej cieczy. O, czekajcie, o, to mogę zbierać. Wow, robimy kowadło. Wow.
O, Grzesiu prawie umarł. Grzesiu, proszę, zjedz steki.
Czekajcie, co tutaj można zrobić? Można zrobić jakiś epicki hełm. O, tutaj z meteorytu są rzeczy. Dobra, tego potrzebujemy. Dobra, czyli musimy zbierać to teraz.
Tylko chciałbym wrócić do domu, a ta sowa tu cały czas przelatuje. Idziemy i tak się dzień robi.
Czyli tak, podchodzimy do każdego krateru i zbieramy części meteorytu. A to mogę rozwalić? Mogę. Jakieś wytrzymalsze. Co to jest? Tego nie Było! Zbieramy to. Kolejne. Dobra, złota potrzebujemy, złota potrzebujemy. To. I jeszcze jedno złoto by się przydało. Nie ma. O, tu jest, tu jest. Bierzemy to. I idziemy do kowadła. Nie wiem, czy na kowadło mam to postawić.
Czemu tu jest craft kolejny?
Chyba na kowadło mamy to postawić, tak obstawiam. Postawmy to mimo wszystko tutaj. Może zacznijmy od butów, zacznijmy od butów. Czyli tak, potrzebujemy jednego tego. A nie, czekajcie, sztabki potrzebujemy.
<laughs> Czyli muszę to wrzucić do lawy po prostu. <laughs> No jeszcze dzisiaj zostaniemy zaatakowani.
Odkładamy resztę na kowadło.
Idziemy obsidian przetopić. <laughs> Tylko wróćmy do ogniska, bo jesteśmy atakowani.
O! Jeszcze głodny jestem! Nie, nie, nie! Jedz, jedz, jedz! Dobra, zjadłem, zjadłem, zjadłem! Uciekamy, uciekamy, prawie umarłem!
No nie! Teraz będzie niebezpiecznie! Pozbywamy się wszystkich rewolwerem!
Jeszcze zimno mi jest! Musimy wrócić szybko i się ogrzać! Jesteśmy mega obici! Dawaj go, Grzesiu, gryź go! <laughs> Zagryzł go! I udało się obronić bazę. O, tutaj też jest złoto te. Dobra, ale czekajcie, musimy zrobić to, co mieliśmy zrobić.
Czyli podejdźmy do lawy, tylko jelonek nas goni.
Podejdźmy do lawy, wrzućmy to do lawy. <laughs> Boi się lawy. I teraz...
Widzowie, to średnio działa.
A nie, czekajcie, to trzeba było rozwalić! Rozwalić najpierw, teraz wrzucić do lawy. Okej, działa! Rozwalamy. Kolejne wrzucamy do lawy, ale to jest super! I wrzucamy teraz to do wody.
Tylko znowu jesteśmy głodni. Zupkę sobie zróbmy. Okej.
No i ognisko się już kończy, ale idziemy zrobić ten hełm cały. Albo to buty były. O, tylko trzeba to wrzucić do wody teraz, żeby stworzyć sztabki. I teraz, uwaga! Kraftujemy! Kraftujemy! Buty! Pierwszy raz buty mam! Ło, co one dają? One jakąś wytrzymałość chyba dają Czekajcie, podejdźmy do wilka.
i chyba szybszy jestem trochę.
O dobra! Coś robią, coś robią, zobaczcie, coś się ładuje.
Albo się niszczą. I ten wilk mi praktycznie nic nie robił, 3 razy mnie walnął.
No nie, jeszcze śnieg pada! To są żarty, jeszcze noc się robi!
No nie, a mi ognisko pada. Dodajmy drewna.
Jak szybko spada! Wow, co to jest? A to jest ten zamek cały! O, tu były epickie rzeczy z tego, co pamiętam.
Pozbywamy się kultystów! Kolejnych!
O, teraz na górę chyba idziemy. O, prawie umarłem!
Zaraz z głodu jeszcze umrę. Idziemy tam z powrotem.
Giń! Giń! Otworzyliśmy drzwi kolejne.
I kolejne piętro. No nie no, znowu to.
Okej, pokonaliśmy ich. Zbieramy metal. Zbieramy amulety. O, skrzynka to była w środku.
Zasłonięta krzakiem.
O nie! Z zimna umrę zaraz. Szybko, szybko, szybko. Wow! Mamy lepszą zbroję jeszcze. Dobra, mamy apteczkę jakby co. Mamy diamentów dużo. I chyba nic więcej. Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Dawaj szybko, szybko, szybko.
Do ogniska musimy wrócić, jeszcze drewna tam pewnie nie ma. Nie no, jeszcze ktoś mnie atakuje, jeszcze spowolniony zostałem. Dawaj go!
Gincie! Gincie, jeszcze jeden! Jeszcze jeden ostatni! Udało się! Przeżyliśmy! O, kanister, kanister, kolejny!
O, co to jest? O, to skrzynka jest przecież.
Nie! Jelonek! Jelonek! Poczekaj, skrzynkę otwierałem! Skrzynkę otwierałem! Masz! Masz! Latarką! Latarką!
Uciekamy, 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 uciekamy!
Jaki on jest szybki! Jaki on jest szybki! Światło tu jest! Światło tu jest! Uciekaj! Zostaw mnie! Zostaw mnie, potworze! Uciekamy! Jesteśmy bezpieczni.
Do ogniska dodajmy troszkę paliwa. O, czekajcie, mamy skórę wilka alfa! I teraz mamy wielki plecak. A kukurydzę bierze się chyba stąd,
że się sieje marchewki. Nie wiem jakim cudem, ale tak jest. I jak w ogóle zasiać te marchewki, bo takie coś nie działa i nic innego nie mogę zrobić oprócz zjedzenia tego, <laughs> więc chyba nic nie trzeba robić. Stawiamy kolejne i kolejne i kolejne.
O! Z głodu umieram, z głodu umieram. Nie mam nic do jedzenia!
Nie mam nic do jedzenia! A dobra, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, już spanikowałem. Musimy poszukać królików jakichś.
Zostaniemy dzisiaj w nocy zaatakowani, więc musimy mega uważać. Wejdźmy na drzewo. O, idą. Strzelamy do nich.
Tu i tak na górę nie wejdą.
O! Jest kukurydza! Jest! Udało się! Dobra, ten wilk potrzebował trzech kukurydz, trzech kukurydz. Zbieramy trzy kukurydze. Trzy zupy potrzebował, więc bierzemy jedną.
Czemu dziecko tam było?
Zbieramy na drugą zupę.
Robimy drugą. Okej. I robimy trzecią.
Tak, tak, udało się!
Mamy trzy zupy! Idziemy do tego wilka!
Zjedzmy też coś sobie po drodze.
Tylko jest zimno, więc musimy uważać. Rozwalamy po drodze wszystkie wilki.
O, w ogóle gdzie jest
Grzesiu? Grzesia nie ma.
Zbieramy mięso
na naszego nowego Grzesia.
I zobaczcie, mamy tutaj wilka! Wilka alfa! Próbujmy go oswoić! Okej, dobra, dajemy mu, dajemy mu. Steka, zupę Mamy jedno.
i kukurydzę.
A 4 razy to
trzeba zrobić, 4 razy! A ja mam tylko 3 kukurydzy.
Dobra, ale będzie prawie oswojony przynajmniej. Stek, zupa, kukurydza. Dobra, stek, zupa, kukurydza.
Proszę bardzo. Gdzie idziesz? Stój, stój, próbuję cię oswoić, proszę. Jeszcze zostanę dzisiaj zaatakowany.
Stek, kukurydza, zupa, proszę bardzo. Jeszcze jednego potrzebujemy, tu jest paliwo, weźmy je od razu. Mamy tu steka kolejnego. Dobra, steki, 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 zbieramy steki, bo potrzebujemy też kukurydzy. No zostaw mnie, jelonku, w końcu. Robimy zupę. Okej, weźmy ją.
<laughs> Musimy też sobie zrobić jedzenie, bo już nie mam.
<gasps> Jest! Jest kukurydza! Bierzemy, bierzemy to, bierzemy!
Zjedzmy masę tych marchewek i idziemy do naszego wilka. Mam nadzieję, że nie uciekł nigdzie, <laughs> ani że nie trzeba będzie go od nowa oswajać.
Dawaj, dawaj, biegnij! Co oni robią przy moim wilku, kultyści?
Pozbądźmy się ich.
I zobaczcie, jest, jest, jest! Dobra, stary, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Zupa i uwaga, kukurydza!
Kukurydza! I mamy!
Mamy wreszcie wilka!
Grzesiu! Grzesiu z dużych! Zobaczcie, mamy złotego, pięknego wilka alfa! Musimy go przetestować teraz.
Bo zobaczcie, tutaj jest jakieś ich legowisko.
Znaczy legowisko. Legowisko kultystów! Grzesiu! Grzesiu do ataku! Grzesiu, co ty robisz?
Grzesiu, dawaj do ataku! No jeszcze jest mi za zimno. <laughs> Stary, czy ty jakkolwiek myślisz? O! Zaatakował nas! Ło, połowę życia! A, zjadł go! Zjadł go! Wchodzimy dalej! Atakujemy tego! Zobaczcie, co Grzesiu robi! Wchodzi! O nie! Prawie zginął! <laughs> Prawie zginął. Jeszcze Jelonek jest dzisiaj głodny. Grzesiu, gryź go! Grzesiu zjadł kolejnego.
Co to w ogóle jest za miejsce? Jakieś fajne miejsce.
Mamy bandaż, od razu go użyjmy. A co mi niby Jelonek zrobi, jak będę tutaj? Skąd on się wziął? Skąd on się wziął? Nie! Zostaw mnie! Grzesiu, gryź go! Grzesiu, gryź go! Stój! Stój jeszcze <laughs> wilka alfa! No nie wierzę, nie wytrzymam. Do góry! Tu nie wejdzie! Wszedł! Wszedł! Zostaw mnie! Wędka! Jesteśmy bezpieczni na szczęście. Dobra, wejdźmy na górę. <laughs> On tu nie wejdzie nigdy. Grzesiu, co ty? Wow! Co tu się dzieje? Czy mogę jelonka oswoić? Nie! Nie mogę! Nie mogę, przepraszam! Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Zostaw, co? Utknął! Utknął bardzo dobrze. Uciekamy! Uciekamy do ogniska. Jesteśmy bezpieczni! Na szczęście bezpieczni.
A w ogóle złówmy coś.
No, czy ty musisz mi przeszkadzać?
O, czekajcie, głodny jestem! Głodny jestem!
Nie, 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 proszę, proszę! Jedzenie, jedzenie!
Widzowie, umarłem.
Umarłem! Umarłem, nie! Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Piszcie, czy chcecie więcej, bo musimy jeszcze odkryć jakąś nową postać w tej grze. Ja was żegnam. <laughs> 89 dzień, pa pa.